Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają Wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Początek ziemskiej historii Hellboya miał miejsce 23 grudnia 1944 roku, w momencie gdy II wojna światowa zbliżała się już ku końcowi. Trzecia Rzesza, próbując w każdy możliwy sposób przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, próbowała nawet mistycznych sposobów, które mogłyby pomóc jej armii na wszystkich frontach. Efektem prac okultystów pod bezpośrednim zwierzchnictwem Himmlera było rozpoczęcie projektu Ragnarok, podczas którego na wyspie Tarmagant u wybrzeży Szkocji szalony mnich Grigori Rasputin rozpoczął rytuał przywołujący najpotężniejsze istoty z piekieł. W momencie wypowiadania inkantacji z ogromnego portalu wyleciała kula ognia, która upadła w ruinach starego kościoła w East Bromwich w Anglii. Było to zupełnie niespodziewane, dlatego plan III Rzeszy ostatecznie się nie powiódł. Wywiad aliantów był skuteczny, gdyż ci również posiadali wielkich jasnowidzów, w tym Lady Cynthia Eden Jones. Dlatego oni też dotarli do Hellboya i wzięli go pod swoją opiekę. Istota ta posiadała prawą rękę zagłady, relikt powiązany z Ogdru Jihadem i miała być odpowiedzialna za rozpoczęcie apokalipsy. W wypadku gdyby Hellboy stanął po stronie III Rzeszy, nic nie byłoby w stanie go powstrzymać. Dlaczego więc ostatecznie opowiedział się za ludzkością i bronił naszej cywilizacji przed siłami zła? Posłuchajcie. 23 grudnia 1944 roku, gdy półdemon dotarł na angielską ziemię, został przejęty przez profesora Trevora Bruttenholma, który nadał mu imię Hellboy i wraz z Armią Stanów Zjednoczonych zabrał go do bazy sił powietrznych w Nowym Meksyku. Tam starał się go wychowywać zgodnie z ludzkimi standardami, ucząc go dobrego zachowania i wychowując go w religijnym nurcie. Kilka lat później Hellboy został tam zrekrutowany do Biura Badań Zjawisk Paranormalnych i Obrony, prywatnej organizacji zwalczającej zagrożenia okultystyczne. W swojej pierwszej misji z 1952 roku odniósł ogromny sukces, za co w nagrodę od Organizacji Narodów Zjednoczonych otrzymał status honorowego człowieka. W biurze nadano mu również przydomek największego na świecie badacza zjawisk paranormalnych. Hellboy zaczął regularnie wchodzić w kontakty z różnymi ludźmi, w szczególności z innymi agentami organizacji, z którymi nawiązywał mocne przyjacielskie relacje. Motywacja Hellboya do ochrony ludzkości wynikała z kilku czynników. Po pierwsze, stało się tak, gdyż profesor Bruttenholm, wierząc w jego potencjał do czynienia dobra, wychował go najlepiej jak tylko potrafił, co mocno wpłynęło na psychikę półdemona. Mimo że posiadał wewnętrzny konflikt i jakaś część jego osobowości pragnęła siać śmierć i zniszczenie, wartości przekazane mu przez napotkanych ludzi skutecznie pozwoliły podjąć mu decyzję do bycia dobrym bohaterem. W podjęciu takiej decyzji pomogło mu również bycie agentem Biura Badań Zjawisk Paranormalnych i branie udziału w licznych misjach, które zapobiegły potencjalnym katastrofom. Hellboy widział na wielu przykładach cierpienie swoich towarzyszy, którzy ginęli za sprawę w walce ze złem, dlatego gardził wszelkimi istotami, które chciały jedynie sprawiać ból i cierpienie niewinnym ludziom. Gdyby w momencie upadku na ziemię przejęła go Trzecia Rzesza, byłby zupełnie inną istotą, która bez skrupułów siałaby zniszczenie w zastępach jej ludzkich wrogów.
Będąc zwiastunem apokalipsy, mógłby też uwolnić bestie z ich podziemnego więzienia i rozpocząć apokalipsę, która zakończyłaby dni ludzi na ziemi. Historia potoczyła się jednak zgoła inaczej, a samo przeznaczenie Hellboya uległo zmianie. W czasie swojej długoletniej służby uratował on miliony istnień i zapobiegł kilku końcom świata. W ten sposób udowodnił, że mimo swojego cierpienia, które często serwowali mu jego wrogowie, nigdy nie złamał swoich zasad i pragnienia ochrony ludzi, którzy od początku jego istnienia na ziemi byli dla niego dobrzy i pomagali mu odnaleźć się w nowej sytuacji, przekazując mu pozytywne wartości i będąc jego przyjaciółmi. Podsumowując, Hellboy chciał chronić ludzkość, ponieważ od samego początku był wychowywany przez ludzi, którzy wierzyli, że nawet w demonicznej istocie znajduje się ziarno dobra, które można wydobyć na zewnątrz. Pomogło mu w tym również dołączenie do biura zjawisk paranormalnych, gdzie widział, do czego prowadzi bycie złym, i wtedy ostatecznie podjął decyzję, że nigdy nie będzie krzywdził niewinnych istot. Jeśli materiał Cię zaciekawił, dla zwiększenia zasięgów napisz w komentarzu hasło Hellboy. Zapraszam Cię również na mojego Twitcha, gdzie na żywo w każdą środę i sobotę rozmawiam z widzami o różnych bohaterach, potworach i ciekawych wydarzeniach związanych z popkulturą. Link do niego znajduje się standardowo w opisie filmu. Tymczasem ja uciekam, trzymaj się, cześć!